Kochani, Mariusz Szczecina z Akademii Pianina cleverkid.pl. Dzisiaj mam dla Was sztukę akompaniamentu. Otóż ostatnimi czasy w naszej szkole podstawowej odbył się przegląd piosenki patriotycznej. Uczestniczyła w nim moja córka i przygotowałem specjalnie na tę okoliczność dla niej akompaniament, którym posłużyłem się podczas gdy ona śpiewała na scenie. I dzisiaj chciałbym się z Wami tym akompaniamentem podzielić. Mamy piosenkę Nie noszą lampasów, znana polska piosenka patriotyczna. Mamy trzy zwrotki i każdą z tych zwrotek wykonamy inaczej i wykonamy na innym poziomie. Więc mam nadzieję, że każdy znajdzie coś dla siebie oraz dodatkowo mamy do tego jeszcze refren w stylu uproszczonego swingu. Zaczynamy. Do całości poniżej filmu dołączone są nuty i dołączony jest podkład muzyczny ze ścieżką dźwiękową linii melodycznej, dlatego dużo łatwiej jest akompaniować, jeżeli w tle słyszymy, jak ktoś śpiewa albo po prostu gra melodię. Pierwsza sprawa to to, że jest to, jak już wspomniałem wcześniej, akompaniament, czyli nie będziemy grać melodii, prawda? Będziemy tylko akompaniować do czyjegoś występu, bez względu na to, czy jest to wokal, czy jest to jakiś inny instrument. Druga sprawa, sprawdzamy tonację. Będziemy mieć tonację D-dur, albo właściwie bardziej powinienem powiedzieć, że jest to tonacja B-moll. Każda tonacja durowa ma swoją tonację równoległą molową. I teraz, mając dwa znaki przykluczowe, czyli fis i cis, już wiemy, że jest to tonacja D-dur, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i raz, prawda? I to będą nasze dźwięki diatoniczne. Na chwilę obecną cała reszta może przestać istnieć. Interesują nas tylko te 7 dźwięków. Tylko te 7 dźwięków. Druga sprawa, ponieważ gramy w tonacji tak naprawdę molowej, czyli b-moll, to jak znaleźć tonację równoległą do tonacji durowej? Otóż ja robię to w ten sposób, że jeżeli mam pierwszy akord trójdźwiękowy zbudowany na pierwszym dźwięku tonacji durowej, łapię go w drugim przewrocie i podnoszę ten najniższy dźwięk dwa półtony, czyli raz, dwa. Voila! Mamy b-moll i to jest dokładnie tonacja molowa. B-moll ma również dwa znaki przykluczowe, dokładnie takie same jak tonacja D-dur. Sprawdźmy, czy ta prawidłowość jest zachowana również dla innych tonacji. Na przykład weźmy sobie A-dur i sprawdźmy, znajdźmy równoległą tonację molową. No to łapiemy sobie A-dur w drugim przewrocie, podnosimy dwa półtony, raz, dwa i mamy fis moll. Dokładnie. Dobrze, zróbmy sobie przegląd akordów. Pierwszym akordem będzie akord B-moll. Dla lewej ręki będziemy łapać tak zwanymi power chordami, a więc wykorzystamy sobie z danego akordu, weźmy na ten przykład C-dur, będziemy grać tylko i wyłącznie dźwiękiem pierwszym i piątym. Ok? Pomijamy sobie tercję, czyli ten środkowy dźwięk. A więc w naszym przypadku będzie to b-moll, łapiemy sobie akord b-moll i puszczamy środkowy dźwięk.
Dla prawej ręki będzie to cały akord trójdźwiękowy. Później następnym akordem jest E-moll. Stąd zagramy sobie E-moll w drugim przewrocie, czyli dla prawej ręki będzie to w ten sposób, a lewa ręka powędruje na akord E-moll power chordem, a więc pierwszym i piątym dźwiękiem. Później wracamy znowu do bemol. W drugiej linijce mamy E-moll. Później znowu mamy bemol. Później mamy Fis-dur. Fis-dur w prawej ręce zagramy sobie w przewrocie. O, to jest nasz Fis-dur. Jeżeli pierwszy dźwięk przełożymy wyżej, to mamy Fis-dur zagrany w przewrocie, prawda? Dla lewej ręki nasza prawidłowość power chordu jest zachowana, czyli pierwszy i piąty dźwięk. Jest, pięknie. I na samym końcu mamy znowu B-moll. Widzimy również znak powtórzenia, czyli odtąd dotąd będziemy powtarzać, czyli drugi raz zagramy dokładnie to samo, prawda? Czyli e-moll, pam, pam, para, pa, pa, pam, bemol, para, pam, pa, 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 para, ra, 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 pa, pa. Dobra, to spróbujmy sobie w takim razie zanucić te melodie i przegrać same akordy. Zaczynamy od bemolu. Nie noszą lampasów, lecz szary ich strój. Graj razem ze mną. Trzeci, czwarty takt. Nie noszą ni srebra, ni złota. Druga linijka. E-moll. Lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota, ta szara piechota. I znak powtórzenia, e-moll znowu, lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota, ta szara piechota. Doskonale. Jak już mamy ogarnięte akordy, to wejdziemy sobie poziom wyżej. Będziemy akcentować każdy bit. Widzimy, że gramy na 4 czwarte, prawda? Czyli raz, dwa, trzy, cztery. I tak samo będziemy też grać tutaj. Zobacz. Raz, dwa. Ten ostatni dźwięk w lewej ręce, zawsze ten najniższy, będziemy trzymać przez cały takt. Cały takt, później znowu uderzamy i cały takt trzymamy i tak dalej. A wszystkie pozostałe dźwięki będziemy akcentować na każdy bit. Czyli raz, dwa, trzy, cztery, prawda? I znowu drugi takt. Raz, dwa, trzy, cztery. Trzeci takt mamy e-moll. Raz, dwa, trzy, cztery. Czwarty takt jest bemol. Raz, dwa, trzy, cztery.
Doskonale. To teraz, żeby nasza aranżacja nabrała pewnego kolorytu, dodamy sobie do tego pedał. Ok, zmieniłem kamerę tak, żebyś widział, widziała, jak naciskam pedał. Pedał naciśnięty, kolor niebieski, pedał puszczony, kolor szary, prawda? Taki nijaki. Dobra, no to teraz tak, będziemy naciskać pedał, puszczać i naciskać zawsze na pierwszy bit, ok? Czyli jak mamy raz, dwa, cały takt gramy 3, 4 na wciśniętym pedale, a na raz mamy naciskamy, po czym natychmiast puszczamy i naciskamy pedał. Chodzi o to, że w tym miejscu, jak będziemy grać e-moll, to chcemy zresetować te wszystkie dźwięki, które pedał nam utrzymuje z poprzedniego taktu, prawda? Czyli raz, dwa, trzy, cztery, drugi takt. Raz, naciskam, puszczam, naciskam pedał, dwa, trzy, cztery, trzeci takt. Raz, dwa, trzy, cztery, czwarty takt. Raz, dwa, trzy, cztery. Druga linijka. Raz, dwa, trzy, cztery. Drugi takt. Raz, dwa, trzy, cztery. Fis-dur. Raz, dwa, trzy, cztery. I bemol. Raz, dwa, trzy, cztery. I znak powtórzenia, czyli powtarzamy drugą linijkę całą. To jest typowy styl, jeżeli chcielibyśmy grać ballady rockowe, prawda? Knock, knock, knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. To co, spróbujmy sobie to zagrać z podkładem muzycznym. 2, 3, 4. Druga linijka. 4, raz. Dobra, doskonale. Jeszcze na sam koniec, żebyśmy to jeszcze tak dopracowali całkowicie, moglibyśmy powiedzieć o dynamice. Pierwszy beat troszkę mocniejszy, żeby zaakcentować wszystkie dźwięki, żeby również ten bas nasz wybrzmiał mocniej. Raz, dwa, trzy. Ja czwarty troszkę mocniej, natomiast znowu pierwszy jeszcze mocniej. Czyli tak ściszamy, mocniej, ściszamy, mocniej, prawda? Nie noszą lampasów, lecz szarych stróż.
Nie noszą ni srebra, ni złota, lecz w pierwszym szeregu podąża na bój. Piechota, ta szara piechota, lecz w pierwszym szeregu podąża na bój. Piechota, ta szara piechota. Dobra, przechodzimy do refrenu w takim razie. Refren wykonamy sobie na swinga. I jest to swing uproszczony. Lewą rękę będziemy grać tak. Zobaczmy. Trzymamy się tych samych akordów. Trzy akordy mamy. Bemol, później mamy E-moll 7, tą siódemkę zagramy sobie w prawej ręce i później mamy Fis dur zwiększone. Tą wartość zwiększoną również zagramy sobie w prawej ręce. W lewej ręce trzymamy się zwykłych akordów trójdźwiękowych, czyli bemol będzie tak, E-moll będzie tak i później mamy Fis dur będzie tak. Ok? I gramy tak. Raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i zmieniamy na raz i dwa i trzy i cztery i zmieniamy na B znowu. Raz i dwa i trzy i cztery i druga linijka. Raz i dwa i trzy i cztery i to samo. Raz i dwa i trzy i cztery i fis dur. Raz i dwa i trzy i cztery i bemol. Raz i dwa i trzy i cztery i. Maszerują chłopcy, maszerują, karabiny błyszczą w szary strój. I mamy znak powtórzenia, czyli od samego początku, prawda? A przed nimi drzewa salutują, bo za naszą Polskę idą w bój. Dobra. I teraz tak, musimy pamiętać o tym, że to jest rytm swingowy w przypadku refrenu. Czyli będziemy mieć raz i dwa i trzy i cztery i. Swing słychać wyłącznie w przypadku, gdy gramy ósemki w tym konkretnym wariancie. Jeżeli gramy ćwierć nuty, to nie ma problemu. Raz i dwa i trzy i cztery. Jak sobie te i policzymy, to nie ma żadnego znaczenia. Natomiast pojawi nam się swing w tym miejscu. Zobacz, jest różnica między raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i to jest rytm prosty, a więc odległości między półbitami są dokładnie takie same. My chcemy zaswingować, czyli raz i dwa i trzy, a więc będziemy mieć raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i.
Prawa ręka. Zagrajmy sobie pierwszy takt, żebyśmy załapali koncepcję. Raz i dwa, i trzy, i cztery, i raz, i dwa, i trzy, i cztery, i. Czyli będziemy mieć tak. Maszerują chłopcy, maszerują, karabiny błyszczą w szary strój, a przed nimi drzewa salutują, bo za naszą Polskę idą w bój. Dobra, czyli zagrajmy sobie jeszcze raz powolutku dwa pierwsze takty. Raz i dwa, i trzy, i cztery, i raz, i dwa, i trzy, i cztery, i. I musimy to przyspieszyć teraz. Raz i dwa, i trzy, cztery, i raz, i dwa, i trzy, i cztery, i. Kiedy już mamy rytmikę opanowaną, to znaczy idą nam obie ręce, możemy grać również pozostałe akordy. I teraz dla prawej ręki akord e-moll 7 trójdźwiękowo będzie wyglądał w ten sposób. Zobacz, zrezygnujemy sobie, to jest normalnie e-moll, prawda? Ale zrezygnujemy sobie z tej prymy, z tego pierwszego dźwięku, bo on nam wybrzmi w basie. Zamiast tego zagramy sobie siódemkę, czyli 1, 3, 5, 7. O, to D przełożymy sobie tutaj i mamy e-moll 7, prawda? Później znowu wracamy sobie do bemol. W drugiej linijce mamy znowu siódemkę i mamy również fis-dur zwiększony. Zobacz. To jest akord trójdźwiękowy. Żeby go zwiększyć, potrzebujemy piątkę podnieść o pół tonu. I dokładnie to zrobimy. Teraz zagramy to w przewrocie, czyli to fis przełożymy sobie wyżej. I voilà. I to jest nasz układ, który chcielibyśmy uzyskać. Czyli wszystko mniej więcej w jednym miejscu, pod palcami. I wracamy z powrotem. Jak się już pewnie domyślasz, ten dźwięk D będzie dźwiękiem, który się nie zmienia dla żadnego z tych trzech akordów, prawda? Ta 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 ta. Okej, no to co? Zagrajmy sobie w takim razie e-moll. Raz i dwa, i trzy, i cztery, i... Prawda? Wracamy do B. Raz i dwa, i trzy, i cztery, i... Ok, i teraz na samym dole jeszcze mamy fis. Przećwiczmy sobie ten fis zwiększony. Raz i dwa, i trzy, i cztery, i. I wracamy na samym końcu do B. Raz i dwa, i trzy, i cztery, i. No to zagrajmy sobie cały refren. Maszerują chłopcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój. Powtórka. A przed nimi drzewa Salutują, bo za naszą Polskę idą w bój. To przechodzimy w takim razie do drugiej zwrotki. Druga zwrotka, a właściwie aranżacja dla drugiej zwrotki będzie brzmiała następująco. Idą, a w słońcu kołysze się stal, dziewczęta zerkają zza płota, a w pierwszym szeregu podąża na bój piechota, ta szara piechota. A w pierwszym szeregu podąża na bój piechota, ta szara piechota. I teraz koncepcja jest bardzo prosta. Będziemy grać w stylu contemporary piano. W tej wersji mamy cztery akordy. Pierwszym akordem jest bemol. I będziemy grać za pomocą dźwięków 1, 5, 1. Bardzo prosta technika. Raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i. Później mamy akord D-dur. No to przeskakujemy na nasze D. 1, 5, 1. Raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i. Później mamy e-moll. Raz i dwa i trzy i cztery i. Ok? Później znowu mamy bemol. Później jest e-moll. Dokładnie tak samo. I w końcu, na samym końcu drugiej linijki mamy fis-dur. Raz i dwa i trzy i cztery i. Ok? To są cztery akordy, którymi będziemy się posługiwać. Tak będzie szła lewa ręka. A teraz jak zagra prawa ręka? Jeżeli mamy akord trójdźwiękowy, to będziemy grać na zewnątrz do wewnątrz, na zewnątrz do wewnątrz, na zewnątrz do wewnątrz. Ok? Tylko że, uwaga, w przypadku bemolu, czyli pierwszego akordu, będziemy mieć tutaj clashing, czyli nakładanie się dwóch dźwięków. Dlatego złapiemy sobie ten bemol w prawej ręce za pomocą przewrotu. Czyli razem będziemy mieć raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i. Później mamy D-dur. Koncepcja jest taka sama. Łapiemy sobie D-dur najprościej jak się da, czyli za pomocą akordu trójdźwiękowego i gramy na zewnątrz i do wewnątrz. Raz i dwa i trzy i cztery i. Następnym akordem jest akord e-moll, a więc przesuwamy sobie wszystko o jeden ton diatoniczny. Raz i dwa i trzy i cztery i. Jakie piękne dźwięki, prawda? No i w końcu akordem, którego jeszcze nie zagraliśmy, jest akord Fis-dur. I ja tutaj też wykorzystam przewrót. Nie będę grał w pozycji podstawowej. Dlaczego? Po pierwsze, dlatego, że jest clashing, czyli nakładanie się tego dźwięku. Po drugie, jest mi bliżej stąd, czyli z akordu tego pierwszego, przejść do B w tej pozycji. Czyli raz i dwa i trzy i cztery.
No dobra, to zagrajmy sobie w takim razie po kolei. I 2, i 3, i 4, i D. Raz, i 2, i 3, i 4, e-moll, raz, i 2, i 3, i 4, bemol, raz, i 2, i 3, i 4, i e-moll, i 2, i 3, i 4, i bemol, i 2, i 3, i 4, i fis-dur, 2, i 3, i 4, i bemol, 2, i 3, i 4, i. I mamy oczywiście znak powtórzenia, czyli powtarzamy sobie pa, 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 pa. Pa, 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 pa. I tutaj chcę Ci pokazać jeszcze jedną rzecz. Zobacz. Jeżeli przechodzimy sobie na przykład z b-moll do e-moll, prawda? Raz i dwa i trzy i cztery i tu jest bardzo mało czasu na to, żeby nacisnąć ten dźwięk i przejść do E. Co możemy zrobić? Możemy opuścić sobie jeden albo dwa ostatnie dźwięki po to, żeby zyskać sobie czas znowu na przejście lewej ręki do nowej pozycji, jeżeli ta pozycja jest dość daleko, prawda? Raz i dwa i trzy i cztery i e-moll. Raz i dwa i trzy i cztery. Wejdźmy sobie teraz w fis-dur. Zobacz. Lewą rękę mam pod palcami w zasadzie, więc tutaj nie potrzebuję ekstra czasu, ale prawa ręka musi skoczyć stąd tu. Więc ja zrezygnuję z tego ostatniego uderzenia tutaj, po to, żeby przejść tą ręką na akord fis. Ok, czyli będziemy mieć raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i. Ok, i przechodzimy do ostatniej, trzeciej zwrotki. Trzecia zwrotka jest, powiedzmy, najtrudniejsza, ponieważ będziemy tutaj używać akordów jazzowych. Będziemy używać chord extensions, czyli przedłużeń akordów oraz alterations, czyli obniżeń bądź podwyższeń niektórych tonów. I teraz dwa słowa wprowadzenia. Jeżeli mamy akord trójdźwiękowy, to to jest C, prawda? Dodamy sobie kolejny dźwięk akordowy, to mamy C ileś tam, czyli C6, C7, C maj 7. Jeżeli dodamy kolejny dźwięk akordowy, to mamy 9. Jeżeli dodamy kolejny dźwięk, mamy 11. I jeżeli dodamy kolejny, to mamy 13. I właśnie tych akordów będziemy Z tych akordów będziemy korzystać. I teraz jak sobie zagramy? Za pierwszym razem przejdźmy tylko i wyłącznie te pierwsze akordy. Może ja ci kawałeczek zagram, jak to będzie brzmiało. Nie noszą lampasów, lecz szary ich strój. Nie noszą ni srebra, ni złota, lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota ta szara piechota, lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota ta szara piechota. Pierwszym akordem jest bemol 7, czyli zagramy sobie lewą rękę power chordem, natomiast w prawej ręce wykorzystamy kciuk do tego, żeby zagrać siódemkę. Raz, dwa, trzy, cztery. Na razie sobie te akordy na końcu każdego taktu opuścimy. Później mamy D maj 7. W lewej ręce zagramy sobie pierwsze dwa dźwięki akordu, a w prawej mamy A, Fis i Cis. Później jest E mol 7. Ta sama sytuacja jak w przypadku b-moll 7. Prawą ręką zagramy sobie siódemkę. Później mamy znowu D maj 7. Raz, dwa, trzy, cztery. Później mamy znowu E-moll 7. Raz, dwa, trzy, cztery. Później mamy B-moll 7. Raz, dwa, trzy, cztery. Później jest Fis 7, czyli zagramy sobie to w ten sposób. 1 i 7 jest tu, natomiast w prawej ręce zagramy sobie fis w przewrocie trójdźwiękowy. Raz, dwa, trzy, cztery. I później znowu jest bemol 7. Raz, dwa, trzy, cztery. I później jest w zasadzie już powtórka. Dobrze, to zagrajmy sobie jeszcze raz wszystkie te akordy. Uwaga. Idą, a w słońcu kołysze się stal. Dziewczęta zerkają zza płota, a oczy ich dumnie zwrócone są w dal. Piechota ta szara piechota, a oczy ich dumnie zwrócone są w dal. Piechota ta szara piechota. Dobrze, to jak mamy to, to do każdego teraz akordu będziemy robić akord przejściowy, czyli taki akord, który będzie nas wprowadzał w ten nowy akord, a właściwie to w akord na początku każdego taktu. I po to mamy właśnie te akordy na samym końcu taktu. Pierwszy takt mamy bemol, raz, dwa, trzy, a tu mamy piękny akord, to jest A9 zwiększony. Zobaczmy, jak utworzyć taki akord. 1, 7. Później mamy, złapiemy sobie A, musimy je zwiększyć i dołożyć jeszcze dziewiątkę. Piękne brzmienie, prawda?
Czyli będziemy mieć idą, a w słońcu kołysze się stal. Zwróć uwagę, co zrobiłem z pedałem. Idą, a w słońcu kołysze się stal. Chcemy zaakcentować trochę dłużej ten drugi akord, dlatego naciśniemy pedał po to, żeby on nam wybrzmiał do samego początku następnego akordu. I w momencie, kiedy naciśniemy kolejny akord, puścimy nasz pedał. Później mamy akord przejściowy do e-moll 7, prawda? Czyli to będzie B7 z obniżoną dziewiątką. Czyli jak to będzie? Złapiemy sobie 1, 7 w lewej ręce. Tutaj sobie złapmy akord B7. Dziewiątka jest tu i chcemy ją obniżyć. Piękne brzmienie, prawda? Czyli będziemy mieć przejście z D. Raz, dwa, trzy, cztery, raz. E-moll już jest w następnym takcie. Później mamy znowu A9 zwiększony, prawda? Ta, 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 ta. Kolejnym akordem przejściowym jest B7 z obniżoną dziewiątką, czyli to, co żeśmy już grali. Łapiemy sobie 1, 7 i w prawej ręce gramy obniżoną dziewiątkę. Piękne, pełne brzmienie. Później mamy znowu e-moll 7. Tu mamy kolejny ciekawy akord, jest to B7 zmniejszone. B jest tu, obniżymy sobie do Bes i teraz musimy utworzyć sobie od tego akord zmniejszony. Jest to akord przejściowy do akordu B-moll 7. 2, 3. Później mamy kolejny akord zmniejszony, o, w tym miejscu i to jest As 7 zmniejszony, prawda? Jeżeli mamy dźwięk A, obniżymy sobie, mamy As, budujemy sobie akord zmniejszony, siódemkowy, gramy lewą ręką tylko dźwięki 1, 7, a w prawej ręce gramy sobie pełny akord trójdźwiękowy. Piękne brzmienie i piękne przejście będzie do naszego Fis dur 7. Para, pa, pa, para. I z tego miejsca, z tego poziomu zagramy sobie akord przejściowy, który również jest Fis dur 7, czyli on nam pełni zarówno rolę takiego akordu pierwszego, prawda, jak i również akordu przejściowego, tylko że za drugim razem zagramy go sobie w przewrocie. I wracamy z powrotem do B-moll 7. Pa, pa. Kochani, to wszystko w tym dzisiejszym odcinku. Sporo materiału, nawet nie sądziłem, że wyjdzie nam aż tak długi odcinek.
Mam nadzieję, że będzie to dla Was spora wartość przejście przez każdy z tych styli poszczególnych. Jeżeli jeszcze się z nami nie ma, koniecznie subskrybuj ten kanał, aby otrzymywać powiadomienia o kolejnych moich lekcjach. A jeżeli chciałbyś pograć coś więcej, zapraszam Cię bardzo gorąco do mojego bezpłatnego, całkowicie bezpłatnego kursu PianinoStart, gdzie dowiesz się bardzo wiele ciekawych informacji. Link poniżej znajdziesz w opisie. W opisie jest również link do nutek, które można sobie ściągnąć, oraz do podkładu muzycznego. Zachęcam bardzo gorąco, żeby grać, grać i jeszcze raz grać. Do następnego razu. Cześć!